Stoper włączę.
Jak skończysz ten silnik w minutę, to przybiję ci piątkę. Jesteśmy na autohofie po to, aby zrobić ostateczny test. To samo miejsce, ta sama fura, inny płyn chłodniczy, nowe dębice, inne opony, ale myślę, że to powinno coś tam ten.
Nowe dębice.
O, poszło. Jedynka odcięta, ale weź pokaż, czy klepie chociaż troszeczkę. Uuu, czyli jednak klepie. Ksywa bocian. O, czyli ma ciepło, czyli ma ciepło.
Kończymy silnik?
Nie skończysz go.
Daj minutę.
No jak chcesz. Jedna minuta.
Czekaj, stoper włączę.
Jak skończysz ten silnik w minutę, to przybiję ci piątkę. Pod obciążeniem chyba lepiej miałby zajechać ten silnik. Na luzie go nie skończy, nie ma szans. O! <laughs> Nie wierzę w to, nie wierzę w to, widzowie! Teraz zatrzymałem 57 sekund! Ja pierdzielę! Kurna, ej, stary, masz wyczucie! Masz wyczucie! Powiedz szczerze, myślałeś, że się skończy w minutę?
Nie.
Ja też myślałem, że wytrzyma więcej, ale na szczęście mamy jeszcze tam drugiego gagatka.
No.
Dajcie pomysł, co w nim możemy zalać. Zostawcie suba, zostawcie komentarz, jak wam się takie coś podobało i co możemy zalać do tego zielonego tik-taka. I dziękujemy, że byliście z nami.